Tak, panowie, witam. A dziś taki film o odblokowywaniu tych nieszczęsnych dysków z tych Nboxów. Głównie z tych 5720. Przy czym musi to być WDek. Seagate nie chodzi. Dobra, włączamy sobie komputer. Tutaj na pendrive mamy tak: Ultimative Boot CD i do tego dograny jest taki pliczek, nazywa się to ZUEXE. ZU. Teraz tak, pokazuje się, że mamy zablokowany ten, dajemy dwa razy Enter, Enter, dobra, dalej zablokowany, tak. Teraz wchodzimy, jak to wystartowało, BIOS, K-Disk. Czekamy, aż się to zrobi samo, to nie robimy nic. Czekamy, aż to przeleci. Continue. Teraz tak, ten launch, jak się to tam nazywa. Ok, teraz tutaj idziemy Device Info Management. I teraz idziemy na Password Unlocker. Czekamy. Pokazał nam się ten dysk, który chcemy odblokować, czyli ta 500. Idziemy na Erase, Prepare. OK, dobra, mamy to zrobione. Teraz dwa razy wychodzimy tak długo Escape'em, aż dojdziemy do tego. Wpisujemy C. Boże, to jest, mam tu inną klawiaturę. Mam tu inną klawiaturę. Poczekajcie chwilę. C. Kurwa mać, jest ten Doppelpunkt. C. Dobra, dwukropek, tak. Dajemy dir. Nie, co to jest? USB. C, dobra, bzdura. C. C, kurwa mać, gdzie tu jest ten C dwukropek? Ok, jesteśmy teraz w C, tak, teraz dir. I tu nam się powinno pokazać te ZU, te CU, ZU. I wpisujemy ZU łamane przez P. Łamane przez P i unlock done. Czyli teraz został ten nasz dysk odblokowany. Dobra, teraz sobie zróbmy restart tego komputera. I już teraz nam nic nie wyskoczy, że mamy, proszę bardzo, już normalnie przeleciało, już nam nie wyskoczyło, że mamy zablokowany dysk. I w ten sposób taka 500, taki WDek został w ciągu dosłownie minuty odblokowany.